Dziedzictwo, odcinek dwieście trzydzieści trzy streszczenie. Yaman i Seher spędzają romantyczne chwile. Ikbal zleca zabójstwo Seher. Dziedzictwo to serial, który można oglądać w polskiej telewizji. To kolejna turecka produkcja, która podbija serca polskich widzów. Można ją oglądać od poniedziałku do piątku o godzinie szesnastej pięć na antenie T V P jeden. Fani są ciekawi, co wydarzy się w kolejnych dniach. Sprawdź streszczenie dwieście trzydziestego trzeciego odcinka, który zostanie wyemitowany w poniedziałek, jedenastego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. W ostatnich odcinkach serialu Dziedzictwo widzieliśmy, że Ikbal w końcu wróciła do domu. Kobieta jest nękana przez swoją siostrę, ale patrzy też z zazdrością na Seher. Ikbal chce ją zabić. Oto streszczenie odcinka dwieście trzydzieści trzy oglądanej przez widzów tureckiej produkcji Dziedzictwo. Jak na list od Yamana zareaguje Seher? Co denerwuje ciotkę Sultan? Jaką niespodziankę przygotował dla Seher Yaman? Przekonajmy się już dzisiaj. Odcinek dwieście trzydzieści trzy streszczenie. Seher, zauroczona listem od Yamana, postanawia odwdzięczyć mu się tym samym. Również pisze do ukochanego. List od Yamana trafia w ręce Seher. Kobieta jest zaskoczona, że jej mąż potrafi być tak romantyczny. Seher z poruszeniem czyta napisane przez Yamana słowa. Stwierdza, że ona też powinna napisać do męża list.
Ciotka Sultan jest rozgoryczona rozgardiaszem, jaki rozpanoszył się w domu. Z pomocą przychodzi Nezliją. Dziewczyna oferuje, że po swoich zajęciach będzie ogarniać domostwo. Gdy Frat to słyszy, czuje się podekscytowany. Yaman nie ustaje w wysiłkach zbliżenia się do Seher. Yaman szykuje dla Seher niespodziankę. Zainspirowany jej rozmową z Nezliją w jednym z domowych pomieszczeń aranżuje wnętrze cukierni, w której poznali się rodzice Seher. Dziewczyna nie może uwierzyć, że Yamanowi udało się nawet odtworzyć smak budyniu z jej dzieciństwa. Wszystko to bardzo zbliża małżonków do siebie. Yaman i Seher spędzają romantyczne chwile. Tymczasem Ikbal patrzy na to z zazdrością. Kobieta postanawia wydać na Seher wyrok śmierci. Dziedzictwo dwieście trzydzieści trzy odcinek. Gdzie zobaczyć? Premierowa emisja dwieście trzydzieści trzy odcinka serialu Dziedzictwo odbędzie się w poniedziałek, jedenastego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku o godzinie szesnastej pięć na antenie T V P jeden.